Małolaty, jak się pije na wsi, kurwa, wino. Odkręcam. Podnoszę super, nie tuczącą się szklaneczkę i polewam sobie ździebko. To nie ździebko. I zaczynam to sączyć. Patrzcie.
Szczel banana potem. Ale nam już nie.
Miodzio. Tak się to wino nazywa. Jest super, a kopie, kurwa, dwie na łeb i beret. A gdybym się któryś tam spodobał, podjedźcie, Wola Żydowska 14.
Podaję numer telefonu jeszcze podaję.
Numer telefonu? Podać?
Nie.
Podam. A to może później. <laughs> Ile jeszcze długo?
No mów!
Tak? To jednak wam podam. Słoneczka wymoję. Kurwa.
Leży na glebie.
No, jest. Już mówię wam, dziadzie, nakręćmy. Już perełki wam mówię, mój numer telefonu. Dzwońcie. Jestem czynny 24 na dobę. Do 40 lat.
Weź mu zaraz się skończy czas nagrywania.
Mój numer 667 259 569. Zapamiętajcie. Pałę mam olbrzymią. <laughs> Zapamiętajcie. Ten numer. A to jest moja Nokia. Trochę jest zdarta, ale to... Ale poła to nie jest zdarta, nie przejmuj się. Dobrze, kończę. Pa. Czekaj, może zdążę jeszcze cycorę wywalić. Żartowałem. <laughs>